Cześć! Witam Was na kanale Masajowie od środka. Dlaczego od środka? Ponieważ chciałabym Was zabrać w podróż bardzo osobistą i bardzo intymną. Nie będzie to spojrzenie turysty, który widzi Masajów na zanzibarskiej plaży, ani nawet odwiedza jeden dzień masajską wioskę. Będzie to podróż bardzo niezwykła i bardzo autentyczna, ponieważ w sercu Tanzanii, na stepie Masajów, jest budowany mój własny dom w tej chwili, gdzie wybieram się już za trzy tygodnie. Będę mieszkała w wiosce zupełnie nieturystycznej i będę miała unikatową możliwość obserwowania życia Masajów z bliska, o czym, o tym wszystkim, czego tam doświadczę i co zobaczę, będę Wam chciała opowiadać na moich mediach społecznościowych, na które Was bardzo serdecznie zapraszam. Pod hasłem Masajowie od środka szukajcie moich profili na Facebooku, Instagramie, YouTubie i TikToku. Do zobaczenia!